Witamy w P G E Dystrybucja S A. Rejon Sanok. Informacja o przetwarzaniu danych osobowych przez P G E Dystrybucja S A dostępna jest na naszej stronie internetowej w w w kropka p g e dystrybucja kropka p l lub po wybraniu dziewięć. Jeżeli chcesz zgłosić zagrożenie życia, wybierz zero. W chwili obecnej, na skutek awarii w sieci energetycznej, występują przerwy w dostawie energii elektrycznej. Smerek, Wetlina. Przewidywany czas przywrócenia zasilania. Godzina dziesiąta. Besko, Łazy, Sieniawa, Gniewoszówka. Przewidywany czas przywrócenia zasilania. Godzina jedenasta. Średnia Wieś, Bereska, Bereżnica Wyżna, Bukowiec, Górzanka, Polańczyk, Rajskie, Rybne, Sakowczyk, Solina, Terka, Werlas, Wola Górzańska, Wola Matiaszowa, Wołkowyja, Zawóz. Przewidywany czas przywrócenia zasilania. Godzina jedenasta. Brelików, Leszczowate, Wola Maćkowa. Przewidywany czas przywrócenia zasilania. Godzina trzynasta. Orelec, Uherce Mineralne, Bóbrka, Myczkowce, Solina. Przewidywany czas przywrócenia zasilania. Godzina trzynasta. Cisna, Liszna, Solinka, Roztoki Górne, Żubracze, Balnica, Duszatyn, Prełuki, Maniów, Mików, Smolnik, Wola Michowa, Majdan. Przewidywany czas przywrócenia zasilania. Godzina trzynasta. Buk, Średnia Wieś, Bereska, Bereżnica Wyżna, Bukowiec, Górzanka, Polanki, Polańczyk, Rajskie, Rybne, Sakowczyk, Solina, Terka, Werlas, Wola Górzańska, Wola Matiaszowa, Wołkowyja, Zawóz. Przewidywany czas przywrócenia zasilania. Godzina trzynasta. Jeżeli chcesz powtórzyć informację o wyłączeniach awaryjnych, wybierz krzyżyk. Jeżeli chcesz uzyskać informację o planowanych wyłączeniach energii elektrycznej, wybierz jeden. Jeżeli chcesz zgłosić awarię lub brak zasilania energii elektrycznej, wybierz dwa.
Jeżeli chcesz powtórzyć informację o wyłączeniach awaryjnych, wybierz krzyżyk. Jeżeli chcesz uzyskać informację o planowanych wyłączeniach energii elektrycznej, wybierz jeden. Jeżeli chcesz zgłosić awarię lub brak zasilania energii elektrycznej, wybierz dwa. Informujemy, że rozmowy z konsultantami są nagrywane. Proszę czekać na zgłoszenie się konsultanta. Ze względu na dużą ilość połączeń przewidywany czas oczekiwania na połączenie z konsultantem wynosi powyżej jednej godziny. W przypadku zgłoszenia zagrożenia życia, prosimy oczekiwać na połączenie. Ze względu na dużą ilość połączeń przewidywany czas oczekiwania na połączenie z konsultantem wynosi powyżej jednej godziny. W przypadku zgłoszenia zagrożenia życia, prosimy oczekiwać na połączenie. Ze względu na dużą ilość połączeń przewidywany czas oczekiwania na połączenie z konsultantem wynosi powyżej jednej godziny. W przypadku zgłoszenia zagrożenia życia, prosimy oczekiwać na połączenie. Ze względu na dużą ilość połączeń przewidywany czas oczekiwania na połączenie z konsultantem wynosi powyżej jednej godziny. W przypadku zgłoszenia zagrożenia życia, prosimy oczekiwać na połączenie.